Zabiegi medycyny estetycznej można wykonać w każdym wieku i takie badania prowadził szwajcarski naukowiec, który wykazał, że nawet u osób po sześćdziesiątce i siedemdziesiątce systematycznymi zabiegami można odmłodzić skórę i spowodować tak jakby zatrzymanie czasu. Dla pacjentki po pięćdziesiątym roku, po pięćdziesiątym roku życia e, omawiam plan terapii, e, który polega na systematycznym wykonywaniu określonych zabiegów. Na pierwszym miejscu stawiam też zabiegi poprawiające strukturę i jakość skóry i tutaj możemy zastosować mezoterapię ze stymulatorami kolagenu, stymula-, tak zwane stymulatory twarde odzyskujące określoną objętość, wypełniacze, w, w, jeżeli chodzi o odbudowę utraconej objętości. Zwracam też uwagę na współpracę z kosmetologiem, który przygotowuje tak jakby skórę do, pod moje zabiegi. A i podkreślam pacjentce, że te zabiegi należy wykonywać systematycznie, aby zatrzymać czas starzenia naszej skóry.